Jeżeli na ostatniej prostej potrzebujesz wsparcia w przygotowaniach do matury z WOS-u, to bardzo dobrze trafiłeś albo trafiłaś, bo mam dla Ciebie takie trzy wspaniałe rozwiązania. Ja już czwarty rok prowadzę zajęcia dla uczniów właśnie przygotowujące do matury z WOS-u i na tej ostatniej prostej wiem dokładnie, co jest uczniom potrzebne, więc po kolei kilka słów dosłownie, co znajdziesz w każdym z tych produktów. Pierwszy to jest Turbo Powtórka, absolutny bestseller, już ponad 200 wykupionych egzemplarzy tylko w tym roku, w sumie już ponad kilkaset, 4,5 godziny przez 4 lata nauki. To, co najważniejsze, na 6 nagraniach, to nie są żadne nagrania z webinarów, to są specjalnie przygotowane pod powtórkę nagrania, odpowiednie prezentacje, odpowiednie tematy, to co najważniejsze, ale do tego jeszcze do pobrania tabele, 6 tabel do każdego rozdziału z najważniejszymi pojęciami, które już na maturze się pojawiły albo które mogą się pojawić w tym roku, zaznaczone, oflagowane także materiały do powtórek, naprawdę idealne, też takie piszecie mi komentarze. Kupiłam, pisze Aneta, mega materiały idealne właśnie do powtórek. A drugi element to są pisma formalne. Turbo powtórka, pisma formalne, tam znajdziecie 10 wzorów pism, które na maturze mogą się pojawić, ale też 10 nagrań, gdzie dokładnie krok po kroku omawiam, co powinno się we wzorze znaleźć. Omawiam też przepisy prawne dotyczące tego zagadnienia. No bo wiadomo, niekoniecznie taki wzór może się pojawić w zadaniu otwartym, może gdzieś w zadaniu zamkniętym, może fragment takiego wzoru, więc naprawdę też przygotowanie z tej działki prawniczej bardzo, bardzo mocne. Tutaj fragment właśnie w jaki sposób te wzory omawiam. I uwaga, do pobrania jest 5 zadań, 3 zadania dotyczące pozwu, 2 zadania dotyczące wniosku o udostępnienie informacji publicznej, czyli coś, co może w tym roku szczególnie na maturze się pojawić. Pełne zadanie, dokładnie takie, jakie możesz zobaczyć na maturze, pełna odpowiedź, pełny klucz, wzór pisma, który trzeba napisać, więc no naprawdę świetna, świetna rzecz. I trzecia rzecz, wypracowania. 10 wzorów wypracowań, każde wypracowanie również omówione na nagraniu, dokładnie co powinno być we wstępie, co w części głównej i co w podsumowaniu. Uniwersalne zwroty, które możesz wykorzystać do każdego wypracowania, 10 tematów też postarałem się wybrać takich 10 tematów najbardziej uniwersalnych, żeby jak najszerszym zakresem tę turbo powtórkę wypracowaniową ująć. Do pobrania oczywiście każdy wzór w formie PDF-a, podzielone każde wypracowanie na aspekty w tabelce, argumenty zaznaczone kolorem, tak żeby łatwiej było zapamiętywać i do tego dodatkowo jeszcze krótka lekcja anatomii wypracowania, jak pisać dobrze, szybko wypracowania, szczególnie kiedy pustka w głowie, co wtedy robić. Więc bardzo zachęcam Cię do skorzystania właśnie na tej ostatniej prostej. Nawet uczniowie na kilka godzin jeszcze przed maturą w ubiegłym roku te materiały nabywali. Mam nadzieję, że Ty zrobisz to odpowiednio wcześniej. Każdy z problemów tutaj rozwiążesz. Więc zachęcam Cię pod tym nagraniem. Zobacz, co tam na Ciebie czeka. Do zobaczenia. Cześć, hej.